Cześć, tu Piotr z Peter's Technology i witam Was serdecznie w kolejnym filmie. Słuchajcie, Microsoft Windowsa 10 chce bardzo promować w ostatnim czasie. No i jeżeli macie Windowsa 7, 8 albo 8.1, najprawdopodobniej widzicie u siebie w zasobniku systemowym taką ikonkę Uzyskaj system Windows 10. Możemy ją dwa razy kliknąć. No i widzimy tutaj, jak działa bezpłatne uaktualnienie. Zarezerwuj. Hura, system zostanie pobrany, gdy będzie dostępny. Zainstaluj. Pobrany na twoje urządzenie, gdy będzie, otrzymasz stosowne powiadomienie. I baw się dobrze. Tak więc słuchajcie, możemy tutaj jeszcze sobie zobaczyć, już masz wiedzę eksperta, zaprojektowany pod kątem szybkości, łatwości. Tak, to zresztą w moim filmie ostatnim widzieliście z ostatniego buildu, jest naprawdę już coraz fajniej. Dobra, już dziś zarezerwuj uaktualnienie do systemu Windows 10. Jest to bezpieczne, proste i bezproblemowe. Czy naprawdę? No zaraz zobaczymy. Zarezerwuj bezpłatne uaktualnienie. Wspaniale uaktualnienie jest zarezerwowane. Po udostępnieniu 29 lipca, to jest ważne, system Windows zostanie pobrany na Twoje urządzenie i otrzymasz powiadomienie, kiedy uaktualnienie będzie gotowe do zainstalowania. Swój adres e-mail, aby otrzymać potwierdzenie. Za chwilę je sobie zobaczę. Być może dostanę je od razu, być może nie. I chcę otrzymywać najnowsze wiadomości, porady? Nie. Wyślij potwierdzenie. Obowiązują wymagania sprzętowe. Tak, dobrze. Tak więc czekamy i jest na razie gotowe. Ciekawe, co możemy tutaj zobaczyć, jak to działa, uzyskiwanie znakomite, wszystkie, tak, super. Tak więc ciekawa aplikacja, którą Microsoft nam instaluje nawet bez naszej wiedzy, która nam umożliwia właśnie uzyskiwanie dostępu do Windowsa 10, kiedy on oczywiście będzie dostępny. Nie musisz nic więcej robić, <laughs> och, szczęście. Gdy system będzie dla Ciebie gotowy, otrzymasz powiadomienie na swoim komputerze lub tablecie. No i słuchajcie, jeżeli Wy też coś takiego widzicie, tą ikonkę, to jak najbardziej polecam, zróbcie to samo. To nic nie kosztuje, system jest darmowy, tak więc słuchajcie, no jest gotowe, zamykamy i mamy zarezerwowaną dziesiątkę. Tak więc jeżeli podoba Wam się ten system, jeżeli oglądaliście moje wcześniejsze filmy albo generalnie się dowiadywaliście o dziesiątce, no to zapewne też jakoś już zostaliście do tego przekonani, a jeżeli nie, no to polecam, odsyłam do moich filmów, które tutaj gdzieś się pojawią na ekranie i spójrzcie sobie, jak się system zapowiada. Dobra, dzięki Wam bardzo za obejrzenie filmu. To było takie krótkie tylko zaprezentowanie Wam rezerwacji Windowsa 10 i już wiemy, że będzie to 29 lipca premiera Windowsa 10 na świecie. Uff, dobra, dzięki Wam bardzo. Do zobaczenia, cześć.